No, po tym, co ostatnio pokazał Elon Musk na swojej konferencji w postaci robota, nie mogę przejść obo- obojętnie koło tego tematu. Nie ukrywam, że zainteresowałem się już wcześniej tym tematem dzięki pewnej osobie z polskich mediów społecznościowych. Także dzisiaj odcinek o automatyce, o robotyce, o tym, jak sobie automatyzować pewne rzeczy w swojej pracy. Lecimy! Cześć YouTube, z tej strony Daniel Noworyta, kanał Programista Frontend. Dzisiejszy odcinek to kolejny odcinek, pierwszy z dłuższej serii na tym kanale, którą planuję przeprowadzać. Otóż ostatnio natknęła mnie to osoba Adama Overmenta, gospodarczyka, który prowadzi swój kanał na YouTubie Overment i zainteresowałem się automatyzacją, przez to też, że generalnie troszeczkę się zmienia, zmieniło mnie prywatnie i mam coraz mniej czasu na to, by nagrywać filmy, żeby tworzyć dla Was materiały, dlatego też chciałbym jak najwięcej rzeczy delegować robotom, jak najwięcej rzeczy za, zautomatyzować. Zaopatrzyłem się już w dwa, dwie, dwie paczki z automatyzacji od Adama, staram się to powoli wdrażać. Tego Wam nie będę pokazywał na tym kanale, bo to jest robota Adama. Jeżeli chcecie, zapraszam Was do niego, dla społeczność zautomatyzowani i do, do, na jego socjale. Gdzieś podlinkuję pod tym odcinkiem. Natomiast w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak zaczynam automatyzację, jak zaczynam swoją przygodę z automatyzacją, jak buduję swoje pierwsze roboty, które będą miały mi pomagać w mojej codziennej pracy zawodowej, czy też w tworzeniu właśnie kontentu na ten kanał. Dzisiaj poznamy sobie a, narzędzie AutoHotkey, dlatego też, że jestem y, użytkownikiem Windowsa. Y, Poznamy sobie głównie narzędzie AutoHotkey i to, w jaki sposób zaczynam je wykorzystywać w pracy. Pokażę Ci kilka prostych snippetów, które stworzyłem sobie do, y, głównie do zarządzania kontrolą wersji, żeby nie musieć tego ciągle wpisywać z ręki. Mam kilka skrótów, które sobie stworzyłem w tym narzędziu. AutoHotkey to jest taki typowy text expander, który możesz używać w swoim systemie po to, by na przykład po wciśnięciu G C zamiast jakby wpisywać z ręki git commit, wpisze, wpiszesz sobie G C, tab i git commit się automatycznie wpisuje, czyli taki typowy text expander, który możesz wykorzystywać do automatyzacji swoich procesów, ale to nie tylko, bo stworzyłem też fajną automatyzację, która zawsze zajmowała mi troszkę czasu, kiedy tworzyłem materiały na ten, na ten kanał i za chwilkę pokażę Ci, jak taka automatyzacja wygląda. Jakby pokrótce to polega na tym, że za każdym razem, kiedy tworzę materiał na ten kanał, kopiuję pewien folder, z którego jakby, który jest folderem bazowym, tylko zmieniam pewne nazwy folderów, nazwy pliku P-Project w, w Adobe Premiere Pro, który później edytuję na ten kanał, dlatego też stworzyłem sobie automatyzację, która pyta mnie tylko i wyłącznie o numer filmu i tytuł filmu, który będzie planowany i już po wszystkim jakby sam tworzy dla mnie folder, sam tworzy nazwy odpowiednie i przygotowuje cały folder źródłowy, który później ja mogę wykorzystywać do tego, by kończyć projekt na, na YouTube'a. Także zapraszam Cię do mojego ekranu, pokażę Ci pokrótce, co to za narzędzie.
Na początek tego odcinka chcę oddać cesarskie, co cesarzowi oddać trzeba. Adam Gospodarczyk, niejaki Overment, znacie go lub nie znacie, myślę, że większość Was go zna. dwadzieścia siedem tysięcy subskrybentów już na YouTubie, to nie jest przypadek. Adam robi bardzo fajne filmy na różne tematy.
I nie ukrywam, że on był inspiracją do serii, która powstaje właśnie na tym kanale. Chciałbym jakby dokumentować swoją drogę do tego, jak ja zatrudniam roboty w swojej pracy, w swojej pracy nad kanałem YouTube, w swojej pracy w codziennej mojej pracy zawodowej jako programista. Dlatego też polecam Ci szczególnie ten kanał, jeżeli chcesz się zainspirować, jeżeli chcesz się zainspirować tym, jak budować sobie automatyzację, społeczność, którą prowadzi też Adam razem z Grzegorzem Rogiem, Ahoy. Bardzo fajna społeczność, w której też możesz znaleźć wiele inspiracji. Sam jestem subskrybentem tej społeczności, dlatego polecam Ci jak najbardziej skorzystać. Ale i nie ukrywam, że Adam był główną inspiracją dla mnie, bym by zaczął interesować się tą sprawą, by zaczął interesować się automatyzacją i bym zaczął wdrażać to też w swoje, w swoje projekty. I ja zaczynam od prostych rzeczy. Chciałem sobie znaleźć jakiś prosty text expander. Padło na AutoHotkey, dlatego też, że jest to jedna z najbardziej znanych alternatyw do Keyboard Maestro, o którym wspomina Adam w swoich filmach. Natomiast ja jestem użytkownikiem Windowsa, nie, nie pracuję na Macu, dlatego też wybór padł na AutoHotkey. I w dzisiejszym odcinku pokażę Ci proste dwa snippety, które sobie przygotowałem. Jeden będzie związany z pracą w Gicie i z tym, co na co dzień wykorzystuję tak naprawdę w swojej pracy też w, jako, jako programista frontend. A drugi snippet pokażę Ci, to był snippet, który stworzyłem sobie do tego, jak tworzyć nowe foldery pod nowe projekty. Kiedy zaczynam nowy projekt na YouTube, na kanał YouTube, na kanał Programista Frontend, mam swój, swój workflow, natomiast bardzo wiele rzeczy powtarzałem i już jakby zatrudniłem sobie pierwszego robota, idąc za myślą Adama, który tworzy te projekty dla mnie. Ja tylko wpisuję numer filmu i nazwę projektu, natomiast wszystkie foldery, które potrzebuję, są tworzone z automatu, z pewnego patternu. Za chwilkę Ci pokażę właśnie, w jaki sposób tego narzędzia używać. No, generalnie AutoHotkey to jest typowy text expander, czyli możesz sobie jakby zbindować pewne skróty i używać tego mm, później, że na przykład nie musisz co chwilę wpisywać tych samych rzeczy. Pokażę Ci na przykładzie, ja to używam głównie teraz do pracy z Gitem, z kontrolą wersji, gdzie cały czas powtarzamy pewne, jakby są powtarzalne czynności, jak puszowanie, komitowanie i jako że nie chcę wpisywać tego, co wszystkiego z ręki, yy, stworzyłem sobie pewne snippety w tym programie, które mogę używać. Program jest bardzo prosty w instalacji, tak naprawdę ściągamy instalkę, instalujemy na systemie i już po chwili możemy stworzyć swój pierwszy plik. Pliki tworzymy bardzo prosto, bo klikamy po prostu tutaj prawą, prawym, prawą myszką New i mamy tutaj, pojawia, po zainstalowaniu AutoHotkey pojawia nam się AutoHotkey script i w taki sposób możemy tworzyć pierwsze skrypty. Można sobie instalować specjalne edytory, natomiast ja mam tutaj, yy, używam Visual Studio Code i tutaj w tym edytorze pokażę Ci, w jaki sposób też tworzyć sobie takie proste skrypty. Na pierwszy ogień przyjdzie pierwszy robot, którego zatrudniłem w swojej pracy.
To są git scripts, tak sobie go nazwałem. To jest plik A H K, w którym mam proste skrypty y, do Text Expandera. Jak widzisz, są to proste komendy, które sobie bindujemy, na przykład G C, G, G C M, to jest y, git checkout main. I teraz jak pokażę Ci, w jaki sposób to działa, wchodzimy sobie w terminal i wpisujemy G C M, spacja i w tym momencie terminal sam uzupełnia mi jakby to, y, co mam tutaj zbindowane. G C D, git checkout develop, inne przykłady, które są tutaj takie trochę dłuższe, których wykorzystuję w swojej pracy. U nas akurat tendencja jest taka, że każdy nowy feature jakby oznaczamy feature branch, każdy nowy bugfix robimy sobie jako bugfix, dlatego też bardzo często muszę to wpisywać z ręki, dlatego zbindowałem sobie tutaj takie skróty i tutaj po wpisaniu G C F, spacja, już z automatu git checkout feature, tutaj tylko dalej sobie dodaję nazwę brancha, na którym aktualnie pracuję. Także widzisz, że już taka prosta rzecz, taki prosty text expander potrafi Ci mm, zaoszczędzić bardzo mnóstwo czasu. Jak widzisz, składnia też tutaj nie jest jakaś bardzo skomplikowana, bo wykorzystuje się tutaj y, prostą składnię, to są tak zwane hotkeys. Jeszcze są shortcuts, które pokażę Ci w przyszłym, w tym drugim skrypcie, który stworzyłem sobie do jako tworzenie nowego projektu na YouTube. To jest skrypt dużo ciekawszy ze, ze względu programistycznego, powiedziałbym. Tutaj są raczej proste rzeczy, jak widzisz. Są G P O M, git push origin main, git push origin develop, feature, bugfix, git commit, to jest G C. Tak jakby, także jeżeli wpiszę sobie G C tutaj, od razu dostaję wiadomość, mogę zacząć pisać treść commita, zamknąć ją y, cudzysłowiem i wysyłać enterem. Także jak widzisz, proste usprawnienie, natomiast gwarantuję Ci, że pozwoli Ci zaoszczędzić mnóstwo czasu. Też Adam o tym wspomina na swoim kanale. A teraz druga rzecz, którą chcę Ci pokazać, to uchylę troszkę rąbka tajemnicy, jak wygląda mój workflow przy tworzeniu nowych odcinków na ten kanał. I mm, ja generalnie mam folder na twardym dysku, to jest zewnętrzny twardy dysk, w którym mam tutaj Dan YouTube dwa tysiące dwadzieścia jeden, to są wszystkie filmy, które widziałeś do tej pory na moim kanale. I do tej pory, zanim zatrudniłem pierwsze roboty do pracy, wyglądało to tak, że za każdym razem musiałem sobie ten folder start tutaj kopiować, wklejać i jak zobaczysz sobie do środka, każdy folder ma w środku exports, tu są social, thumbnail, YouTube, który używam, media, assets, audio, music, photos, videos, wszystko, co jest potrzebne do stworzenia danego wideo na kanał. No i tutaj mamy P S D, też czasami używam, jeżeli chcę komuś wysłać jakiś dokument P S D, czy, czy chcę poznać kogoś opinię na jakiś temat. No i jest start template, plik P R Project, bo wszystkie swoje filmy jakby obrabiam w Adobe Premiere Pro, Adobe Premiere Pro i Generalnie za każdym razem musiałem kopiować ten folder, yy, wpisywać tutaj nazwę swojego projektu i żeby później móc to łatwo wyszukiwać. I tak samo plik P R Proj też dostawał jakby nazwę projektu, którym w danym momencie tworzę. Stworzyłem sobie jednak snippet za pomocą właśnie autohotkey, który pozwala mi to robić bardzo szybko. Zademonstruję Ci najpierw to, jak on działa. Czyli pamiętaj, wcześniej musiałem kopiować, wklejać, a teraz skrótem kontrol Z uruchamiam sobie skrypt, który przygotowałem do tego, by robił mi tą automatyzację w moim systemie i pokazuję Ci już, jak to działa. Naciskam sobie kontrol Z, wyskakujemy okienko Please enter project number, czyli wpisuję numer następnego projektu w kolejności, który mam tutaj na liście. Oczywiście można to też zautomatyzować, ja póki co wpis-, wpisuję sobie to ręcznie, czyli ostatni film tutaj mam trzydzieści dwa, wpiszę sobie numer trzydzieści trzy, jakby nazwę projektu, automatyzację, początek, no i wpis-, wciskam Enter i już widzisz, tworzy mi się nowy folder tutaj w tym miejscu na dysku, na bazie tego folderu i zobacz, co się dzieje w środku. W tym folderze wszystkie pliki są, jakby mają zmienione nazwy tak jak chcę, także też bardzo łatwo mi później będzie wyszukać pewne elementy, czy, czy to zdjęcia, czy cokolwiek, co będę używał sobie w tym folderze. Wcześniej musiałem to robić ręcznie, wcześniej musiałem to robić tak, że tutaj po prostu ko-, ko-, kopiuj, wklej, zmieniałem nazwy folderów w środku. Teraz za pomocą prostego skrótu klawiszowego wszystko dzieje się z automatu. I teraz pokażę Ci, w jaki sposób wygląda napisanie takiego skryptu. Pokrótce tak wygląda ten skrypt. Jak widzisz, nie jest to jakiś bardzo długi skrypt. I tutaj na początku mamy określenie skrótu klawiszowego, który, z którego ja korzystam. Jest to kontrol Z w moim przypadku. I na początku tutaj jakby ustawiamy sobie zmienne środowiskowe, yy, folder źródłowy, z którego chcę kopiować. To jest ten właśnie folder dwa tysiące dwadzieścia jeden start, który mamy tutaj. To jest ten folder, który jest źródłem dla moich danych. Później, y, jakby cel, czyli target folder, do którego chcę kopiować, y, swój nowy folder, który, w którym chcę stworzyć swój nowy folder, jest właśnie ten sam, jakby, mm, oprócz właśnie tej, tej ostatniej ścieżki tutaj. Y, przechodzimy jeden level wyżej. Tu ustawiam sobie zmienne środowiskowe, które później będą mu potrzebne do, do mm, loopowania przez wartości tych folderów. No i tutaj teraz jakby input box to jest ten pierwszy input, który widziałeś. Wpisz sobie swój numer projektu, zapisujemy to w zmiennej project number. Drugi input box też wpisujemy jakby imię, nazwę projektu, zapisujemy to w project name i tu już się dzieją teraz cuda, to jest już automat, który wszystko robi za mnie. Na początku tworzymy sobie jakby nazwę nowego folderu, który ma być jakby sklonowany, który ma pojawić się w moim głównym folderze, tym target folder, i zapisuję go do zmiennej. Tutaj za pomocą file copy dir, bardzo prosta komenda, tutaj po, po, pokazuję jakby źródło, z którego kopiuję, czyli dajemy to i tutaj pokazuję, gdzie chcę dane źródło skopiować, czyli to jest właśnie ten nowy folder, który sobie stworzyłem. Tutaj pod tą zmienną kryje się ta ścieżka Plus ta nazwa nowego projektu, czyli w moim przypadku to było, w tym przypadku, który pokazywałem, był to automatyzacja, tak? Początek. W taki sposób nazywam swoje projekty, filmy do, na, na YouTube. W taki sposób właśnie tutaj tworzy się ten nowy folder. Jeżeli coś idzie nie tak, dostaję jakiś błąd, natomiast też nie zdarzyło się póki co, żeby coś przyszło nie tak. No i tutaj spleef path, jakby pobieram sobie nazwę nowego folderu. Jest to mi po to potrzebne, żeby później móc tą nazwę wykorzystać do, do zmiany nazwy w środku tego folderu, tych subfolderów, które mamy w środku tego start. Chodzi to o te, o te kawałki, które mam tutaj w środku. Ten project name, ja to wszystko chcę zastąpić jakby nazwą, którą podaję wyżej, tu nazwą, która jest pobierana z tego folderu, czyli automatyzację, początek, to będzie pobrane, tak jak tutaj widzisz, i w, jakby wstrzyknięte tutaj w środek. To wszystko dzieje się właśnie w tym kawałku kodu. Najpierw potrzebuję tą nazwę, czyli sobie za pomocą spleef path, jest to taka funkcja, która jest wbudowana w autohotkey, yy, pobieram sobie nazwę folderu, później ustawiam jakby nowy project folder jako yy, target folder i name. Tutaj jakby wycinam sobie wszystko, co jest mi niepotrzebne z tego name, żeby tylko wyłuskać jakby tylko i wyłącznie nazwę projektu, bo w tym momencie, jak wiesz, mam coś takiego, nie? Automatyzacja, początek i tutaj jest jeszcze jest nazwa. W taki sposób jakby wycinam sobie wszystko, co jest tutaj poprzedzone za pomocą tego regexa, tak? Czyli matchujemy sobie wszystko do pierwszej pauzy i wszystko poza pierwszą pauzą chcemy pobrać, czyli to mamy pobrane w tym momencie, ten name przypisujemy do project name i tutaj ten project name wykorzystujemy później, żeby podmieniać nazwy tych folderów w środku, czyli tu robimy pierwszego loopa przez foldery, D, flaga D pokazuje nam, żeby to mają być directories w tym, w tym nowo utworzonym folderze. Tu ustalamy sobie counter plus jeden, bo chcę jakby loopa musimy tutaj w tym programie kończyć. No i na końcu break i jakby tutaj w tej pętli nie dzieje się nic innego, jak pobieramy sobie full path, czyli to podczas początku tej pętli wchodzimy do środka tutaj właśnie, do tego folderu i tu mamy te trzy foldery i jedyną normalną datę. W pierwszym, pierwszym, jakby w pierwszym loopie przechodzimy sobie przez te wszystkie foldery, pobieramy nazwę każdego z nich i w tym momencie jakby zamiast tego, co było tutaj w środku project name, ustawiam sobie nową zmienną, którą miałem ustawioną. To jest właśnie to, czyli zamiast tego kawałka też za pomocą regexa, replace, też funkcja budowana tutaj właśnie w autohotkey, możemy sobie zmienić jakby wartość w tym, w tej zmiennej, podmienić pod to, co tutaj mamy, tak? Czyli pod tą nazwę projektu naszego. No i tak robimy dla każdego folderu, loopujemy, jako że if counter jest większy niż trzy, to chcemy to przerwać, bo wiem, że jak zawsze mam tylko trzy foldery w tym folderze źródłowym, z którego tworzę swoje dane. Potem też robimy analogicznie to, loopujemy, jakby iterujemy przez wszystkie dane. Ja tutaj akurat mam tylko i wyłącznie jeden plik z rozszerzonym P R Pro, czyli napisałem sobie to w taki sposób i tu też jakby tylko i wyłącznie podmieniam nazwę. Tutaj za pomocą file move jest to analogiczne do file move dir, tylko że tutaj kopiujemy jakby mm, directory, czyli kopiujemy folder i w, w tym samym momencie, jeżeli dajemy flagę R, to stary folder przestaje znikać, zostaje tylko i wyłącznie nowy folder. W tym momencie File move, tylko i wyłącznie podmieniamy nazwę naszego pliku źródłowego, źródłowego. Na starcie, przypomnę Ci, ten plik nazywa się zawsze start template i po prostu po każdej iteracji dostajemy ten start template zamieniany jest na nazwę naszego projektu. Także jak widzisz, no i na końcu musimy sobie resetować wszystkie nasze kontery, które wykorzystujemy do naszych, do naszych pętli. Także jak widzisz, już taka prosta automatyzacja potrafi naprawdę zaoszczędzić mnóstwo czasu i tym odcinkiem zapoczątkuję serię na tym kanale. Będę się chciał z Tobą dzielić tym, co wprowadzam w swój workflow, w jaki sposób ja buduję swoje automatyzacje. To jest dopiero początek, bo AutoHotkey to jest jedno z narzędzi, które chcę używać. Do tego dojdzie Airtables, też bardzo szeroko omawiane przez Adama Gospodarczyka na jego kanale. Do tego dojdzie Notion, może tam mniej omawiane, natomiast Notion bardziej będzie omawiany u mnie na kanale. Pokażę Ci, już była krótka seria, tutaj cztery odcinki o tym Notion A P I. Pokażę Ci, jak można to wykorzystać właśnie łącząc to z Airtable, łącząc to z Zapierem, tak by móc automatyzować sobie pewne rzeczy. Także dzięki za dzisiaj, jeszcze krótkie podsumowanie.
I to tyle na dzisiaj. Pierwsza część automatyzacji na tym kanale. Będę zdawał Ci raport z tego, jak u mnie to przebiega, jak, w jaki sposób zatrudniam kolejne roboty do swojej pracy. Dzisiaj zaczynaliśmy, dzisiaj zaczęliśmy prosto, pokazałem Ci tylko autohotkey, prosty text expander, który pozwoli Ci robić różne śmieszne rzeczy w swoim systemie. Zalecam Ci, spróbuj, poświęć troszkę czasu temu zagadnieniu, bo już widzę po sobie, od tygodnia mniej więcej zacząłem korzystać z tych skrótów klawiaturowych, które mam za pomocą, skonfigurowane za pomocą autohotkey. I widzę już znaczną poprawę, to znaczy dużo mniej czasu potrzebuję na to, żeby wklepywać te, te pewne regułki, które są związane właśnie z kontrolą wersji, które wykorzystujemy. Wiem, że Z S H ma wsparcie natywne też, można sobie takie skróty konfigurować, natomiast ja w dzisiejszym odcinku pokazałem Ci, jak to zrobić w Windowsie, jak to zrobić przy pomocy narzędzia AutoHotkey. Sam jestem ciekaw, na co Ty wpadniesz, do czego, czy Ty w ogóle już używasz automatyzacji w swoim procesie. Podziel się proszę tym w komentarzu, chętnie posłucham ciekawych pomysłów, do czego można by jeszcze użyć tego narzędzia, bo jestem sam początkującą osobą i pokazuję Ci na tym kanale drogę, w jaki sposób uczę się automatyzacji, w jaki sposób staram się ją wdrażać w swoją codzienną pracę i w tworzenie tego kanału. Tymczasem co? Wielkie dzięki dzisiaj za uwagę. Widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku na tym kanale. Jeżeli nie wiesz, mam newsletter daniel małpka programista frontend kropka p l, to jest mój adres e-mail, na który możesz zawsze pisać, pytać, co u Ciebie słychać, zawsze możemy sobie porozmawiać, jeżeli masz jakieś problemy związane właśnie z nauką programowania czy ze zmianą branży, bo głównie o tym jest ten kanał, pisz śmiało, wchodź na programista frontend kropka p l, tam jest zapis na newsletter, kiedy, gdzie co tydzień, co tydzień póki co wysyłam informacje o nowych odcinkach, ale planuję coś większego na tym newsletterze, także jest już nam, nas tam prawie dwieście osób, bardzo się cieszę, że to fajnie powolutku się rozwija swoim tempem. Także co, wielkie dzięki za uwagę, widzimy się za tydzień, miłego tygodnia i do zobaczenia na kanale. Cześć!